Hej, hej, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj przed nami kolekcja, która mnie absolutnie zachwyciła i muszę Wam powiedzieć, że spędziłam naprawdę dużo czasu, <laughs> naprawdę dużo czasu, żeby znaleźć te jej elementy, na których mi zależało. Oczywiście, jak już wiecie z tytułu, mamy do czynienia z Makeup Revolution i z kolekcją związaną ze Shrekiem. Uzbierałam wszystko to, co chciałam uzbierać. Tak jak mówię, długo mi to zajęło. Kupowałam na różnych stronach, bo tak na eZebrze, na Zalando, na makeup.pl, nie wiem gdzie tam jeszcze. Postaram się znaleźć też te kosmetyki na tych różnych stronach. Podrzucę Wam linki. Oczywiście w momencie, jak kręcę film, to od momentu, kiedy ta kolekcja się pojawiła, to minęło dosyć dużo czasu, więc też nie wiem, co w tym momencie będzie dostępne, ale Wam podrzucę linki. Być może, jeśli coś Wam się spodoba, jakiś element tej kolekcji, no to sobie będziecie mogli kupić, być może nawet w jakiejś promocji. A ja sobie tutaj uzbierałam. Kolekcja jest zdecydowanie bogatsza, mi zależało na kilku elementach i zacznijmy od czekoladki, no bo to jest w zasadzie czekoladka. Zacznijmy od czekoladki z Fioną, już Wam pokazuję, tylko zdejmę to opakowanie. O, Fiona tutaj, jak widzicie, raz jest bardziej szrecza, raz jest bardziej ludzka. Nie wiem, czy uda mi się to Wam pokazać. No, wierzę, że tak. Kolory są fantastyczne, barwne, wesołe. A, i może teraz, skoro już Wam tę paletę pokazuję, to od razu powiem tak, ponieważ kolekcja inaczej. Te elementy, które ja tu mam, są materiałem, którego nie chciałabym pokazać w jednym filmie, bo wtedy byśmy się tym paletom po prostu dokładnie nie przyjrzeli. Zrobimy tak, że dzisiaj zobaczycie w akcji tę paletkę. Będą oczywiście swatche i tak dalej, i tak dalej. Natomiast będzie jeszcze albo jedna część, albo dwie części, bo w tej kolekcji są cztery maluchy, cztery takie fajne mini paletki i cztery pomadki. No to może zacznijmy od, dobra, pomadki. Mamy tak. Pomadkę z osiołkiem. Wszystko oczywiście zobaczycie tak z bliska i tak dalej na swatchach. Na razie Wam pokazuję opakowania. Mamy pomadkę z osiołkiem, Fionę, ciastka i smoczycę. Proszę bardzo. Tak wyglądają cztery szmineczki. Słuchajcie, samo skompletowanie tych szminek mi trochę zajęło, bo cały czas któraś gdzieś była niedostępna, także jak już dokupiłam, ostatnio chyba kupiłam smoczycę, także tak, ostatnio kupiłam smoczycę i to była taka wisienka na torcie, więc mamy cztery szminki. Dalej, tak jak wspomniałam, cztery mini paletki i jest wróżka chrzestna, Lord Farquaad, mamy osiołka i kota w butach. Także duża paleta, czyli ta czekoladowa, będzie dzisiaj w filmiku, natomiast tutaj tak zastanawiam się jeszcze, zobaczę, jak to, wiecie, czasowo wyjdzie. Albo zrobimy w ten sposób, że zrobimy z tego dwie części i wiecie, dwie paletki na przykład będą w jednej części, dwie w drugiej, albo po prostu w jednej części użyję tych czterech, tylko kombinuję jeszcze, zobaczę, ale na pewno będzie nie tylko dzisiejsza część ze Shrekiem, ale jeszcze jakaś kolejna, następna lub następne. Oki, <laughs> mam nadzieję, że to wszystko klarownie wyjaśniłam. No i to tak, słuchajcie, przed nami Shrek. Już kiedyś Wam powiedziałam, że ja jestem, wiecie, uzależniona chyba od tych takich współprac, ale związanych z filmami animowanymi. Współprac Revolution, bardzo je lubię.
Zresztą lubię oglądać filmy animowane, bo one tak naprawdę oprócz tego, że są fajne, barwne i przyjemne do oglądania, to bardzo często mają drugie, całkiem mądre dno. A na pewno tak jest, jeśli chodzi o Shreka. Okej, jeśli jesteście ciekawi, jak się ta kolekcja spisze i w tej części, i w kolejnej, to już Was zapraszam i na dzisiejszy makijaż, i dzisiejsze swatchowanie oraz na części następne. Na powiekach mam już bazę, ale baza nie jest niczym utrwalona, dlatego że w fionowej paletce mamy taki jasnocielisty kolor. O, tutaj. Nazywa się to Pina Colada i nałożę go na całą powiekę, tak żeby sobie tutaj ten obszar utrwalić. No a potem zajmiemy się kolejnymi kolorami. W sumie paleta żywa, kolorowa, jest w czym wybierać. No pina colady raczej na powiekach nie widać, ale to było do przewidzenia. I teraz jak już mam tę bazę zabezpieczoną, to ona sobie tutaj będzie siedziała na powiekach, a my się przyjrzymy palecie. Paleta bardzo kolorowa, tak jak widzicie, radosne, żywe, fajne kolory, ale paleta nie jest wbrew pozorom taka, wiecie, trudna w obsłudze, bo mamy w niej bardzo dużo takich delikatnych brąziaków albo kolorów, albo nie tylko brąziaków, ale coś takiego, czego można użyć na dzień. O, bo no ten to jest jak listy, ale tutaj mamy brąz, tutaj jest coś takiego jasnego, bardziej piaskowego, nieco ciemniejszy, taki czekoladowy albo kakaowy brąz. Tu mamy blado-żółty, też spokojnie do makijaży dziennych można użyć. No, te róże są matami, ale czy do makijaży dziennych to nie wiem, to już zależy jak lubicie. Natomiast jeśli chodzi o błyski, to tu, tu, ten jak najbardziej. No te kolory oczywiście też. To zależy, jeśli lubicie na co dzień nosić jakiś kolorystyczny akcent, to spokojnie da się ograć te niebieskości, zieleń, róż, czy ten taki intensywny matowy róż, żółć, tutaj mamy jasną zieleń. Naprawdę spokojnie tą paletą da się zrobić dzienny taki makijaż, że nawet jak w pracy za bardzo kolorowo nie możecie wyglądać, to tutaj spokojniejszy taki makijaż da się zrobić. Oczywiście ja sobie dzisiaj z kolorami troszkę poszaleję, ten mój makijaż nie będzie taki, wiecie, zupełnie spokojny. No i może zrobimy tak, że skoro już zaczęłam z tym cieniem, polecimy z makijażem, zobaczymy, jak się te cienie w praniu zachowują, a potem będą swatche. A oczywiście to jest jedna z czekolad tak naprawdę, to jest paleta czekoladka, więc ja tak czuję mniej więcej, jak te cienie się będą zachowywać, bo jak się zapewne domyślacie, czekolady <laughs> doskonale znam, więc czuję mniej więcej, jak to będzie wyglądało, ale oczywiście jest to też moje takie pierwsze wrażenie, więc sama się też przekonam, wiecie, tak już namacalnie, jak te cienie się sprawdzą. Ok, mam cień bazowy, no to może teraz coś na załamanie, tak bardziej transform, o tutaj, ten jasny taki beżyk, to jest taki beż z odrobiną róż, albo brzoskwini może, nie, to jest taki brzoskwiniowy beż, o tak go nazwijmy, a ten beż jest raczej taki z odrobiną żółci, o, bardziej brzoskwiniowy, bardziej żółty. To ja nakładam ten brzoskwiniowy, czyli Transform, no i nakładam go oczywiście na załamanie.
W sumie równie dobrze tą paletę mogłabym pokazać w serii czekoladowej, ale skoro mamy tutaj taką miniserię ze Shrekiem, no to jednak podłączę ją do tej serii, bo to wiecie, jest taka kolekcja tematyczna. O, no uwielbiam po prostu takie kolekcje. No i może jak się tu będę malować, to troszkę Wam tutaj taki mały spoiler wrzucę, bo ponieważ uwielbiam takie kolekcje, to tutaj już w kolejce czeka, momencik, Nemo. Mam już Nemo, ale to jeszcze nie wszystko, bo dosłownie wczoraj widziałam taki filmik, nowy filmik. Pojawiła się kolekcja Revolution i Potwory i Spółka. Nie, Uniwersytet Potworny. Nie wiem, czy lubicie ten film. Ja jestem fanką, zresztą tak samo jak Shreka, chociaż Shrek jest bliższy mojemu sercu, ale generalnie Potwory i Spółka, czy też Uniwersytet Potworny również są świetnym filmem i na tę kolekcję także mam zamiar, wiecie, jakoś tam zapolować. Mam nadzieję, że to mi nie, wiecie, nie zajmie tyle czasu zbieranie tych poszczególnych elementów, które chciałabym mieć, poszczególnych kosmetyków, akcesoriów, jak w wypadku Shreka. Miejmy nadzieję, że to się zdarzy szybciej, no ale tak czy inaczej, już następna kolekcja czeka w kolejce, czyli mam już Gdzie jest Nemo, no i Uniwersytet Potworny też się pojawi. Ok, pierwszy cień. No tutaj wiecie, szaleństwa nie ma, po prostu bardzo przyjemny brąziak. Ładny jest ten brzoskwiniowy brąz. W sumie to jest taki cień, że wiecie, możecie sobie sam na powiekę narzucić jakaś kreska i makijaż też będzie. Nakładam go również na dolną powiekę. No i teraz może Rescue, czyli ten najciemniejszy brąz, tak by się wydawało, że najciemniejszy brąz w palecie. Może nie najciemniejszy, bo tutaj ten błyszczący też może być ciemniejszy. No tak, wiecie, troszkę strzeliłam. Zobaczymy. Nakładam w każdym razie ten brąziak. Bardzo przyjemniutki. To jest, wiecie, jeden z tych brązów, którego spokojnie można używać do dzienniaków. Zobaczcie, jest ładny, delikatny. Czy delikatny, ja tutaj może tak nałożyłam w jedno miejsce na razie dosyć dużo, ale jak się go rozetrze, to tak jak mówię, do spokojnych dzienniaczków może być. A, to jest jedna z tych palet, właśnie, bo o tym Wam miałam powiedzieć, jak dla mnie przynajmniej, że no generalnie tutaj ja będę musiała sobie dołożyć coś ciemniejszego, w sensie jakiś brunatny, bardzo ciemny brąz, może z którejś z tych innych paletek. No właśnie, coś takiego zrobimy, coś zaraz dołożę. Zerkam na tą paletę i wiecie, już mi oko leci <laughs> na zielenie i niebieskości, nie wiem, tak mam. Nie będę ukrywać. I tutaj jest taki zielony Enchanted, bardzo ładny, taki szreczy. Chyba go użyję. <laughs> No i zajmijmy się cieniem Enchanted, czyli właśnie tą zielenią. Ja nałożę na palec, zobaczę, jaki to jest kolor. Jasny, ciemny, no taki jaśniutki. Pasuje mi tak na wewnętrzną część górnej powieki. Nałóżmy ją palcem, zobaczymy.
Śliczny. Myślę, że gdyby nakładać ją pędzelkiem i wiecie, jakby się pędzelek zwilżyło, to by był jeszcze mocniejszy ten błysk. Tak czy inaczej sam kolor bardzo mi się podoba i to jest taki połysk, taka dość intensywna perła, ale myślę, że to spokojnie będzie widać w filmie. Dość intensywna perła, taka bardzo ładna. Dla mnie na co dzień może być, ale chyba nie dla każdego, no bo właśnie jest dosyć taki wyrazisty ten kolorek, to już zależy, co możecie na co dzień nosić, w czym się dobrze czujecie. Śliczna zieleń. A to skoro już mam, wiecie co, palec ubrudzony, to będzie pierwszy swatch. O. Na sucho oczywiście nałożyłam. No tak, wiecie, na sucho to powiedziałabym na sucho niespecjalnie. Zobaczcie, tu na swatchu, a na powiekach. Zdecydowana różnica. Ok, na łączenie brązu i tej jasnej zieleni nałożę cień Król Harold. No nie wiem, czy ta zieleń tu będzie pasowała, a zobaczymy najwyżej. To jest druga zieleń, troszeczkę ciemniejsza, to jest też inny odcień zieleni. Zobaczmy, czy to się zgra, czy się nie zgra. Jak się uda, to dobrze, jak się nie uda, drugie dobrze, wieczorem się zmyje. <laughs> Nakładam Króla Harolda. Bardzo ładne. Między brązem a Królem Haroldem nałożę cień Rain. To jest taka morska zieleń, też jeszcze inny odcień, ale co tam. Możemy pokombinować. Nawet bardzo ładnie na tym brązie, zobaczcie. W ogóle fajnie te kolory się ze sobą połączyły i dały taki ładny gradient od tego morskiego o, poprzez środkową zieleń aż do tej jasnej. Ale mimo wszystko chyba coś sobie tutaj na zewnętrzny kącik dołożę, albo jakąś czarną kreskę może zrobię. Dokładam na dolną powiekę tej zieleni. Mocniej sobie troszeczkę zewnętrzny kącik i z tego co pamiętam, to w paletce z Lordem Farquaadem była tutaj... Tak, tu są takie, zobaczcie, bazowe kolorki. Dołożę sobie odrobinę troszkę tej czerni, albo może tej błyszczącej. Może tej. Taki grafit. A w osiołkowej paletce też chyba coś takiego było. Nie, tu są jaśniejsze kolory. Dobrze, to biorę ten grafit z Lorda Farquaada. No i dosłownie nad linię rzęs i na zewnętrzny kącik troszkę sobie wyciągnę.
Dobrze, że wzięłam ten grafit, bo nie chcę, żeby tutaj, wiecie, ten czarny był taki bardzo, bardzo zdecydowany, bo żal by mi było pozakrywać te śliczne zielenie, więc troszeczkę chcę tutaj przyciemnić to miejsce. O. A zielenie muszą tutaj grać pierwsze skrzypce. Tak, dokładam, dokładam tego grafitu na załamanie jeszcze, o, tu w zagłębienie. No i od razu lepiej to wygląda. Wracam do pędzelka od pierwszego cienia i samym pędzlem sobie tutaj jeszcze rozcieram. Od tego brzoskwiniowego brązu. Na wewnętrzny kącik nałożę, myślę o tej żółci. Żółć nazywa się Kingdom. Właściwie żółć to jest to taki złoty kolor. Nie wiem, czy on tu będzie dobrze wyglądał. Jest taki dosyć ciemnawy. Może nałożę, zobaczymy. Może tak, jakiegoś wielkiego rozświetlenia tutaj nie dał, ale pasuje kolorystycznie. O. Nałożę sobie cień a la eyeliner. Tę czerń, o, tę matową, ale dosłownie, dosłownie na linię rzęs. Czarny kolor z Lorda Farquaada. O, bardzo ładna czerń, zobaczcie. Wygląda to jak eyeliner. Zanim dokończę makijaż, słuchaj, to użyjemy którejś z pomadek i dlatego też zrobię Wam swatche. Pierwsza pomadeczka to jest szminka z Fioną i to w zasadzie nie jest taka typowa szminka, szminka, to jest bardziej balsam, ale to jest balsam zmieniający kolor na taki róż. Zaraz Wam pokażę, jak to wygląda. W ogóle zobaczcie, jak to ślicznie jest zrobione. Przepraszam, że Wam tutaj tak świecę, ale chcę pokazać, o, te wzorki. Ślicznie to wygląda. Fiona jest zielona i kolor mamy taki. Może tu będą słocze cieni, więc zrobię Wam tu. O, zobaczcie, jest to kolor zielony. I za chwileczkę się utleni, zobaczycie taki całkiem intensywny róż, więc Fiona daje różowy kolor. Jeśli chodzi o osiołka, to jest przepiękny, przepiękny nudziaczek. To jest kolor, który się każdemu będzie podobał. Zobaczcie, który się będzie każdemu podobał i pasował do każdego makijażu. Tutaj mamy osiołka. Śliczny nudziak. Bardzo mi się ten nudziak podoba, bo on ma w sobie różowe tony, nie takie rude, tylko różowe, a takie nudziaki lubię. Dalej, ciastek. Szminka z ciastkiem. Proszę bardzo. I ona jest taka żywo ruda, właściwie to jest taka pomarańczowa czerwień. O, tak bym ją określiła. Zobaczcie, wygląda w ten sposób. Również piękna. No, do dzisiejszego makijażu jakoś mi tak nie bardzo. I smoczyca.
Smoczyca jest przecudownym, takim bardzo eleganckim, jesiennym kolorkiem. Przepiękny kolor. Powiedziałabym, że to jest taki klasyczny kolor na jesień. O. Dobra. Wszystkie cztery kolorki. Fiona, osiołek, tuciastek i smoczyca. No dzisiaj raczej te dwie odpadają jak dla mnie, byłoby to już za dużo, więc ja sobie dzisiaj nałożę, chyba osiołek mi najbardziej pasuje, bo taki najspokojniejszy. Muszę Wam powiedzieć o konsystencji. To jest ta konsystencja, którą ja uwielbiam. Są takie gęste, te szminki kremowe, a jak dotkniecie skóry, to się tak fajnie rozpuszczają jak takie masełko. Tak, do dzisiejszego makijażu to był dobry wybór. W ogóle bardzo ładnie pachną, jak ciastka waniliowe. Ok. Osiołkowa pomadka. Śliczny nudziaczek. Zgodnie z umową kończę makijaż poza kamerą i pokazuję Wam całokształt. Makijaż dokończyłam. No muszę Wam powiedzieć, że bardzo mi się te zielenie podobają, ale jak zapewne wiecie, ja mam <laughs> słabość do zieleni. Zrobiłam słocze. Proszę bardzo, paletka i słocze. O, właśnie, one są ułożone tak, że tutaj od tej jasnej zieleni, a dołożyłam jeszcze troszkę tej jasnej zieleni tutaj, tak żeby była bardziej widoczna, ale cały czas tutaj na swatchu wygląda słabo, więc tutaj mamy jedną część i tu drugą. No i teraz tak, na swatchach te cienie wyszły tak nierówno, powiedziałabym. To jest przeciągnięte dwa razy, pozostałe kolory są po razie. Bardzo ładnie wyszły brązy, szczególnie tutaj te. Niebieskości całkiem nieźle, zieleń, ta ciemniejsza fajnie. Tutaj właściwie ta morska zieleń wygląda jak niebieski, w sumie zależy jak ruszę ręką, nie wiem jak Wy to zobaczycie, ale wydaje mi się, że w podglądzie wygląda na niebieski, natomiast to jest ta morska zieleń, którą nakładałam na zewnętrzny kącik. Generalnie swatche są nierówne, szczególnie jeśli chodzi o kolory matowe, no bo w sumie błyski są takie w miarę równomierne. Aha, jeśli chodzi o wykończenia, to tutaj szaleństwa nie ma, po prostu mamy różnego rodzaju perełki, ale myślę, że to widać. No i te cienie matowe też mają różne natężenie, ale być może tak ma być, no bo wiadomo, że o, tutaj ten jasny, którego prawie nie widać, to jest ten bazowy, który nakładałam jako w ogóle pierwszy. Tutaj mamy też jakieś maty, troszkę takie bardziej intensywne, ten róż również. Te brązy i ten róż są troszeczkę delikatniejsze, no więc generalnie kolory na swatchach na suchej skórze przedstawiają się tak, nie wypadły najgorzej, ale też jakby szału nie ma. Natomiast jeśli chodzi o to, co na powiekach, no to chyba tutaj już nie muszę niczego dodawać. Po prostu wiecie, no cienie potrzebują bazy i tak to wygląda. Generalnie ja mam słabość do czekoladek, ale chyba <laughs> nie muszę Wam tego powtarzać. No i jak pojawiła się jeszcze, wiecie, czekoladka i ze Shrekiem, musiałam mieć. Więc tak wygląda paletka z Fioną. Jeszcze raz Wam tutaj pokażę. Nie wiem, czy uda mi się. O, Ta postać się zmienia. Raz mamy Fionę taką, wiecie, szrekową, a raz mamy Fionę w postaci ludzkiej. Moim zdaniem taki uroczy, fajny pomysł na, wiecie, na okładkę do palety. Kolory mi się podobają, moim zdaniem funkcjonalne, różne natężenie, co kto lubi. Makijaż taki, no moim zdaniem całkiem intensywny. Dla mnie to będzie makijaż dzienny. Moim zdaniem całkiem intensywny makijaż da się tą paletką wykonać, tylko trzeba koniecznie nakładać te cienie na bazę, no bo bez bazy, jak widać, jest różnie. Na bazie pokazują, co potrafią. Ok. To jeśli chodzi o tę pierwszą szrekową część, przed nami kolejne. Piszcie mi proszę w komentarzach, czy podoba Wam się ta kolekcja, albo inaczej, czy w ogóle lubicie takie kolekcje związane na przykład z filmami animowanymi. Wiecie, takie kolekcje tematyczne, typu jak na przykład SHREK, jak Gdzie jest Nemo, czy Potwory i Spółka. Dajcie znać w komentarzach. Tak mi się teraz jeszcze przypomniało, jak te swatche robiłam, że kiedyś nagrałam też filmik, wiecie, z atomówkami. Akurat tamta kolekcja też była przyjemna, ale chyba nie podobała mi się aż tak jak SHREK. Postaram się znaleźć ten filmik i Wam podlinkuję albo wrzucę Wam okienko na końcu filmu. Jeśli jesteście ciekawi, jak się spisały atomówki, to sobie zerknijcie. I to wszystko na dzisiaj. Przed nami jeszcze kolejne szrekowe części, na które już Was zapraszam. Wierzę, że widzimy się w kolejnym filmiku. Tymczasem na razie i do zobaczenia.